Witam na kanale Hasztagi
W tym odcinku zajmiemy się...
Modą. Dobra stylowa. Taka stylowa.
Co to jest w ogóle?
Nosidełko chyba jakieś, bo to plecak, przedni plecak, tak bym nazwał to.
Może to ma być jakiś połączony strój, nie wiem, że strój łączy ludzi.
Trochę by nam ciężko było, jakbyś miał założyć coś takiego.
Matko.
Ja bym się zgodził na, tak, na takie coś, ale gdybym to musiałbym tak, nie wiem, zanieść moja dziewczyna, nie?
Z jakiejś... No. I to, to jest takie, ten...
Takie coś. To byłoby zajebiście.
To od razu gwarantuje ci pozycję sześć dziewięć.
No.
Bardzo ciekawe, mam nadzieję, że ta, która jest głową do dołu, to, to nogi ma czyste i nie ma jakichś kłopotów z krzywicą, no i z zapachem, bo tutaj tak ta <laughs> idealnie jest, do nosa jej wsadza.
Albo z zapachem czego innego.
Facet.
Dobra, w każdym razie ciężko by było to założyć.
Masakra. Nie.
To jest...
Nie musisz się wysilać, to już wszystko się trzyma samo.
Na pewno, bardzo.
Dramat.
Dramat.
Dziewczyny, które nie lubią na przykład chodzić na spacerek, to możesz tak zabrać, nie?
Bardzo ciekawe, chociaż chyba niewygodne dla tej niesionej.
Ale ta pozycja jest zajebista.
W sumie to tak może.
Ale wolałbym być chyba tym, no, tym, który no, nosi.
Noszący.
Łohoho.
Co to jest?
Ubierani na księcia afrykańskie.
<laughs>
Kapelusze na nogach.
O.
W ogóle po co te kapelusze w nogę?
No,
<laughs>
Czyli on by mógł tak, mógłby chodzić na rękach i ma wtedy kapelusze na głowie, tak jakby na głowie.
Nie, no nie wygląda to dobrze.
No, wygląda to dość dziwnie.
Łohoho.
Właśnie taki, taki kapelusz prawie, że.
O, takie sombrero. Takie na nogach, nie?
Coś takiego to by było, wiesz?
no, tylko że takie kapelusze na nogach, to ja nie wiem po co.
A mnie proszę na nogi takie jak tak dać.
To na lato w sam raz.
Chodziłabyś z tym takim po ulicy?
No nie, chyba nie.
No nie wiem.
Nie, no ale tak jak powiedziałeś, to jest stylowa amerykańska.
Ja bym się wybierał w jakieś afrykańskie uroczystości.
No i page, żeby lać. Nie wiadomo kogo, ale żeby lać. Jedziemy następny.
No to pięknie.
No, to to...
Ja jeszcze nie pracowałem nad swoim ciałem, żeby się odważyć na coś takiego.
Mhm.
No to to już dziewczyny powinny się zachwycać.
To tego, no fajny facet.
Jak ktoś jest odważny na plaży, no, no chyba można.
Tak, kaloryfer ma to
A, ciepłe dni, czemu nie? Jak my byśmy ją założyły bez niczego, to byśmy miały gołe biusty.
Czyli jakby...
Ale jakbyś chodził po słońcu w czymś takim, to jak ty się opalisz?
Ja nie, nie muszę się opalić przecież.
No ale no nie, no ty, ty nie, ale no załóżmy, dobra, to ja.
<laughs>
No dla faceta w sumie...
No jak dla faceta, okej. Zależy, jaki facet by założył taką bluzkę.
event. No.
Na jakiegoś Janusza typowego.
Jak jest tak zbudowany jak ten facet, to okej.
To jest okej. Na pewno panom by się spodobała taka opcja dla kobiet.
No, jak najbardziej.
No i jak ktoś jest odważny i chce eksponować klatę, to tak.
Jak najbardziej na plaży. Wow, ho.
E, a, mm.
Koleś jest dziwny, na usta nie robiłbym coś takiego.
O rany. <laughs>
Naprawdę?
Dobra szczena, co?
Te majteczki, e, ja pierdolę.
Jakieś... I te, te, te spodnie też jakieś przy okazji.
To już dziwoląg chyba. Znaczy słuchaj, y, y, wiem, że dentyści mają coś takiego, żeby do ust wsadzić.
A, żeby... Y, Nie. No way.
Nie, nie używałbym tego, tylko najwyżej tylko kamizelka, taka, no.
Nie. Nie. Ka- ta z futra.
Tragedia jakaś, zupełna tragedia. Yeti.
Ale taki wianek jak najbardziej chciałabym.
No tak, i rajstopki.
Dlaczego nie?
A spodnie i te kolczyki i ta korona z czegoś też nie.
Nie, nie. Mm-mm.
Raczej.
Spodnie takie. To Boże, jak to wygląda jak jakaś...
Takie przezroczyste.
Ale jak to się wpija, jak jakaś kiełbasa.
Takie... A, bo czekaj, bo to jest takie...
Ja takiego czegoś nie założę. Na pewno.
Hej amigos, subskrybujcie kanał Hashtagos i dawajcie łapki w górę!
Oczywiście, jeśli wam się podobało odcinek, to komentujcie, jaka stylowa ba- najbardziej wam się podobało i obczajcie czarny humor. Do zobaczenia.
Czy nie?
Bye!